PlayStation w marcu w ramach swojej najtańszej subskrypcji zaoferuje nam hit z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dragon Age The Veilguard nie spełnił oczekiwań graczy, a raczej większość osób przez dziwne ruchy gender w produkcji nawet nie dała jej szansy. I teraz Sony chce dać grze drugie życie. Sony w ramach PlayStation Plus Essential udostępni graczom najnowszą część serii od BioWare i myślę, że dla produkcji będzie to strzał w dziesiątkę, bo spójrzmy na sprzedaż gry. Gra zaangażowała około półtora miliona graczy, co stanowi około pięćdziesiąt procent tego, co oczekiwało E A od nowego Dragon Age. I słowo zaangażowała nie jest tutaj użyte przez przypadek, bo gra była dodawana za darmo do kart graficznych oraz była dostępna w usłudze E A Play, co pokazuje, że jej sprzedaż prawdopodobnie była jeszcze niższa. O! A taką ilość graczy gra miała w piku na Steam. Dajcie znać, czy mieliście przyjemność grać w nowego Dragon Age. Jak widzicie, gra nie miała łatwo, ale marzec dwa tysiące dwudziesty piąty może to wszystko zmienić. Subskrypcja PlayStation w jakiejkolwiek kategorii posiada czterdzieści siedem i siedem milionów użytkowników i jest to potencjalna liczba graczy, którzy zagrają w najnowszą część Dragon Age. No oczywiście, gra wyszła tylko na P S pięć, a subskrypcje mogą mieć gracze, którzy grają wciąż tylko na PlayStation cztery. Ale przy sprzedaży obecnej generacji na poziomie siedemdziesięciu milionów możemy zakładać, że większość użytkowników P S Plus to właśnie użytkownicy PlayStation pięć. Ale ta liczba subskrybentów w porównaniu do ilości osób, które sprawdziły produkcję od BioWare, napawa optymizmem. Ludzie z chęcią sprawdzą nowy, hypowany tytuł, zwłaszcza że będą mieli do niego dostęp za darmo. Nawet jeżeli jeden na dziesięciu subskrybentów PlayStation Plus sprawdzi Dragon Age The Veilguard, to i tak sprawia, że w grę zagra o trzysta procent osób więcej niż od momentu premiery. I to może być dla tej produkcji odbicie się od dna. Grono graczy zostanie przy produkcji bądź kupi ją, by posiadać ją w kolekcji. Do tego może wypowiedzą się pozytywnie o tej grze i przyciągną kolejnych graczy, którzy kupią tę grę, bo już nie będzie za darmo w subskrypcji. I tym samym sprzedaż gry, która stawiam, że i tak delikatnie rzecz ujmując, jest słaba, może wzrosnąć. I to z mojej perspektywy jest chyba ostatnia deska ratunku dla tej produkcji, bo nie wierzę, żeby twórcy zdecydowali się na radykalne patche zmieniające tę gender poprawność nieodpowiadającą internautom. Wszystko wskazuje na to, że gracze PlayStation podniosą statystyki The Veilguard i to nie o mało. A pomyśleć, że w dwa tysiące czternastym Dragon Age Inkwizycja było grą roku, o czym możecie dowiedzieć się tutaj.